Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tradycyjnie z TikToków. Aktualnie za wiele na tym kanale nie ma. Pojawiają się tylko TikToki raz w tygodniu, no bo robię daily na głównym kanale, także mi wybaczcie. Staram się tutaj też dostarczać wam ten content. Jest go troszkę mniej, ale wydaje mi się, że jest on fajny i taki ogólnie, generalnie super. Tak samo wy jesteście super, jeżeli subskrybujecie ten kanał. Sprawdźcie, czy ten czerwony przycisk jest u was tam na dole szary. Jeżeli nie, to to zmieńcie. A my dzisiaj, tak jak mówiłem, przeglądamy TikToka. Na sam start już mamy jakąś panią, która patrzy na nas wielkimi, niebieskimi oczami. To, co zwykle prezentują panie na TikToku. Czyli nic nowego, też nic nadzwyczajnego. Do tego momentu było dobrze. O, teraz znowu jest okej. Ej, zawsze mnie zastanawiało, czy serio istnieją szkoły, w których są uczennice, które chodzą tak ubrane? Dajcie znać w komentarzu, czy, czy wiecie, czy to tylko w filmach. Ty to chodzisz z narcyzem, idziemy dalej. Fajny stojak. Chciałbym taki stojak. Szukamy stojaka, psa. Stojak, pies na papier toaletowy. sto sześćdziesiąt cztery złote. Już nie chcę psa. Ona była chyba na początku, nie? No znowu robi to samo. Kto by się spodziewał? Dlatego nie chcę mieć dzieci i nie chcę mieć córki. Tak właśnie naprawiają nasze samochody w Polsce. Wszystkie mietki. No przecież ona tylko jedno robi, no! Nieładnie tak, no i będziesz miała sukienkę. No będziesz miała tą sukienkę. Tak by cię tu nie było. No kto by się spodziewał? A to jest przerażające, jak ona tak na ciebie patrzy. No czemu mi się cały czas ta Valentina wyświetla, no? Super jesteś.
Podaję telefon osobie, która odchodzi z Teamu X.
Podobno Team X się rozpada, czy to prawda? Dajcie znać w komentarzu. Mhm. Piesek. <laughs> Dobrze wytresowany.
Hello, it's me.
<laughs>
Hello,
Z Rico i Skipper, nie?
hello, it's me.
<laughs> Takie prawdziwe.
No i tak powinien wyglądać TikTok. Takiej lajka zostawię. Bardzo ładnie. Nie trzeba pokazywać.
Life is brutal and full of zasadzkas.
Czy on zrobił zupkę chińską w piwie? Freeze kupił Lamborghini. Widzowie, mamy tytuł. To jest Freeze. To był Freeze w Lamborghini. Kto ci to powiedział? Uwaga. Włosy Pazdan. No tak zapomniałem. Ekipa to gówno. Źródło włosy Pazdana. <laughs> Nie wiem, widzowie. Dajcie znać w komentarzu, czy Freeze kupił Lambo. Co prawda widziałem dzisiaj Instastory, że nagrał w Mercu, także wątpię. <laughs> Ja pierdzielę, a to nie był trend psów przypadkiem? A to nie jest tak, że w takiej grze powinni siedzieć na przemian chłopak, dziewczyna, chłopak, dziewczyna? Nie wiem, dajcie znać, czy kiedyś graliście w taką grę, bo ja na przykład nie. Rosja. Kocham rosyjski TikTok i ta babcia w tle. No coś zajebistego. <laughs> Babcia robi cosplay dywanu. Tu się zdarzyło więcej niż przez dwadzieścia dwa lata mojego życia. Jej się coś stało w twarz, czy co? Że tak gestykuluje? Jak wysoko! dwudziesty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pewnie się zastanawiasz, o co chodzi. To jest data, niezwykła data. W ten dzień wydarzy się to, o co pragnęłeś przez całe życie. Zrób to, co w opisie, zaufaj mi. Który dzisiaj? osiemnasty. Dobra, widzowie, za dwa dni się coś wydarzy dobrego w moim życiu. Co jest w opisie? Like, follow, copy link. Okej. Like, follow, copy link. Zrobiłem. Za dwa dni w moim życiu zdarzy, wydarzy się coś świetnego. Dam wam znać na moim Instagramie, link jest w opisie. Pytania, które ciągle mi zadajecie. O co chodzi w takich TikTokach? Ja czekam, ja chcę wiedzieć, jakie pytania jej zadajecie i ona jej nie odpowiada, tylko wali tymi rękoma. Ja, czy to jest taki wielki dom, czy ona jest tak mała? Ja pierdzielę! Ja chcę takie okna! <laughs> Piękne to było. Wyobraź sobie, że czekasz na dziecko dziewięć miesięcy i nazywasz je Kuba. Ej, Kuba fajne imię. O co chodzi?
Rybcia, a ty właściwie to jakie kobiety lubisz?
Tak?
Piękne czy inteligentne?
Ani jedno, ani drugie. Tylko ty mi się podobasz.
<laughs> O, kocham boomerów w internecie. Tu lajkuję.
Niesamowita przemiana. Takie byś snap ode mnie dostawał, dawaj. Niesamowity snap. Uwielbiam, jak dziewczyna zasłania twarz telefonem. Normalnie, widzowie, to tak jak ja bym teraz siedział i oglądał TikToka tak. No widzowie, widzieliście? Ale zajebisty TikTok. By the way, zapraszam was do Sandy, link w opisie. Tam są fajne case'y na większość modeli telefonów.
Show me that you have big, juicy, voluptuous, milk-filled honkin' knockers without actually showing me.
Czy ona naprawdę to zrobiła? Mm. <laughs> Ale magik.
In your mind.
Trochę się spóźniasz, bo boom jest, a ty sekundę później. Jakby to chyba było na trendzie rok temu, ale no cóż.
O, siema mordo.
Siema.
Mogę cukiereczka?
No pewnie.
Dzięki.
Spoko.
Co? <laughs> Bez kitu! Ej, to nie jest zły patent. Serio. Pojechać na pełni stulitrowy baniek, bo zaraz ceny paliwa to siedem złotych będą. Co jest? Chłopco ucieka. Tam się dwa auta jarają. Ja pierdzielę. No dobra, co z tego, że jesteś taki dobry w cofaniu, jak zaraz znowu będziesz na autostradzie pół kilometra na godzinę więcej wyprzedał kolejnego tira i blokował pas lewy. Ja będę musiał hamować, po heblach lecieć. Ej, swoją drogą to jest niesamowite, jakim ta piosenka i cały Loli Paradise stało się trendem. Ja pamiętam, jak Kamilek montażysta, to jest ten od Yoshiego, to tworzył. I jakby nie spodziewałem się, że będę widział to non-stop na TikToku, nie? Totalny szacun dla chłopaków. Znaczy, przepraszam, ja się nie śmieję z tego, tego, tylko ja się śmieję z Radka Karbownika, który napisał: ej Lester, bo mnie psy gonią na pięciu gwiazdkach i faktycznie on przypomina Lestera bardzo mocno. Co ona ma na oczach? Ja pierdzielę, idę dalej. To jest chyba moment, z którego trzeba uciec już tego TikToka, nie? Naprawdę. Gdzie ja do szkoły chodziłem? Czemu mnie w tej szkole nie było, przepraszam bardzo? <laughs> Jaki debil.
Poczekaj sekundę, jeszcze muszę jedną rzecz wziąć z tego, z, z domu zapomniałem. Jeszcze statyw, dobra?
Dobra.
Ja pierdzielę! To było dobre, okej, to ekipie wyszło. Nie wiem, co to był za film, ale to było śmieszne. Nie zasłaniasz się jak coś, nie? Nie wiem, czy wiesz. A, okej, to było niesamowite, widzowie. Nie, kończymy tego TikToka, ja mam dosyć. Subskrybujcie kanał, zapraszam was na sandy kropka p l. Jeżeli chcecie więcej TikToków, to zostawiajcie łapki w górę i trzymajcie się, pa pa!